Pierwszy raz na moim kanale? Nic straconego, jeśli materiał Ci się spodoba, zostaw suba i kliknij w dzwoneczek, a od dziś będziesz ze wszystkim na bieżąco. Zapraszam do oglądania. Ile mężczyźni wydają na gadżety, a kobiety na ubrania i dodatki? Jesteśmy łowcami, zbieraczami, miłośnikami wyprzedaży, a może wszystko zależy od okazji i produktu. Dziś przedstawię Ci 10 ciekawostek o zakupach Polaków. Kobiety wcale nie wydają dużo. Wbrew pozorom panie zdecydowanie rozważniej podchodzą do wydawania pieniędzy. Miesięcznie na ubranie i dodatki wydają średnio 89 zł. Oprócz tych produktów kobiety kupują również multimedia, kosmetyki i produkty dziecięce. Kosmetyczka na ostatnim miejscu. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni na zabiegi kosmetyczne wydają najmniej pieniędzy. Co ciekawe, jedynie 1/4 kobiet regularnie korzysta z usług kosmetycznych. Mężczyźni kochają gadżety. Gadżety to domena panów, którzy wydają na nie miesięcznie średnio około 100 zł. W obszarze podejmowania decyzji zakupowych przez mężczyzn znajdują się zarówno podróże, bilety do kina, sprzęt RTV i AGD. Te produkty najczęściej panowie kupują online. Programy lojalnościowe najlepsze dla młodych. Karta stałego klienta lub zapisanie się do newslettera to najczęściej dodatkowe profity dla klientów. Zniżki, większe promocje, spersonalizowane oferty to coś, co Polacy lubią najbardziej i często z tego korzystają. Do takich programów najczęściej i najchętniej dołączają młodzi klienci w wieku od 18 do 34 lat. Mężczyźni kochają promocje. Panowie ulegają promocjom i robi to prawie połowa z nich. Jeśli produkt jest znacznie przeceniony, mężczyźni często decydują się na jego zakup. Wygląd i wyposażenie wpływa na zakup. Oświetlenie sklepu, oryginalna przyciągająca witryna czy sposób umiejscowienia przedmiotów i ubrań na półkach ma ogromne znaczenie w podejmowaniu decyzji zakupowych. Takie działania ze strony sklepów sprawiają, że często kupujemy produkty, o których zakupie początkowo nie myśleliśmy. Planujemy zakupy. Tylko 14% Polaków deklaruje, że nie planuje zakupów i robi je zazwyczaj spontanicznie. W większości jednak dokładnie wiemy, czego potrzebujemy, ustalamy plan, weryfikujemy oferty sklepów, przeglądamy gazetki i porównujemy ceny przed zakupem. Łowcy i zbieracze. Klientów można podzielić na dwie grupy, zbieraczy i łowców. Zbieracze uwielbiają gromadzić i szybko decydują się na zakup przedmiotów, a łowcy działają inaczej. Ci drudzy polują na opcję najlepszą z możliwych, a przed zakupem dokładnie analizują zalety i wady oferty. Kiedy przychodzi odpowiedni moment, decydują się na zakup upragnionego produktu. Zakupy online czy offline? Polacy bardzo często szukają przedmiotów w sieci, a dopiero później decydują się na ich zakup osobiście. Przed ostateczną decyzją zakupową wolą zobaczyć produkt i zweryfikować jego zalety. Najczęściej ta zależność występuje przy zakupach materiałów budowlanych, sprzętów AGD i RTV, akcesoriów i ubrań. Najpierw sklep, później sieć. W niektórych przypadkach wolimy najpierw sprawdzić produkt w sklepie stacjonarnym i po namyśle kupić go w sieci, najczęściej po okazyjnej cenie. W taki sposób Polacy najczęściej kupują perfumy i obuwie.
A Ty w jaki sposób robisz zakupy? Wolisz sklepy stacjonarne czy zakupy online? Koniecznie napisz o tym w komentarzu. Prześlij ten film komuś, kto uważa, że jego zakupy są zawsze przemyślane. I to by było na tyle. Jeśli filmik Wam się podobał i chcecie więcej tego typu materiałów, koniecznie zostawcie łapkę w górę i suba. Zapraszam również do obejrzenia innych moich produkcji, które właśnie widzisz na ekranie. Na razie.